Siemka, ja jestem Adacho i witam was w to wtorkowe popołudnie. Mam nadzieję, że poniedziałek minął wam dobrze, że tydzień zaczął się dobrze. Jeśli dzisiaj wróciliście już z pracy, ze szkoły, chyba że macie ferie, to na przykład macie cały czas wolne. Chyba teraz moje województwo, z tego co kojarzę, ma wolne i kilka innych województw. Także jeśli już mam nadzieję, że wróciliście z podwórka, bawiliście się, albo jesteście w Krakowie, to wróciliście z pola, chociaż Kraków teraz nie ma chyba ferii, i jesteście już na YouTubie i zdecydowaliście się na przyjście do mnie na kontynuację mangi o Yardratanach autorstwa użytkownika Chibi Dam'Z, którego link znajdziecie w opisie, to zapraszam was serdecznie. U mnie wszystko dobrze. Wczoraj sobie znowu byłem popływać na basenie, chociaż wiadomo, po co się chodzi na basen, chociaż niektórzy chodzą tylko, żeby się popluskać w jacuzzi albo posiedzieć przy bąbelkach gdzieś tam w basenie, także niekoniecznie trzeba chodzić na basen, żeby popływać, ale wróciła mi taka chęć tego, żeby się ruszać, prawda? Czasami jest tak, że jeśli chodzi na basen, to po kilku godzinach już się to trochę nudzi, ale po kilku dniach już macie znowu chęć, żeby pójść na ten basen, który tak naprawdę niczym was nie zaskakuje, no woda, prawda, woda, ale po jakimś czasie można powiedzieć, że to uzależnia. An eventful departure, czyli powiedzmy wyjazd pełen wydarzeń. Obfity w wydarzenia wyjazd, wylot. Zobaczymy, kto tu będzie wylatywał. Wydaje mi się, że to może być Goku, ponieważ Goku chciał zostać na planecie Yardrat do momentu nauczenia się błyskawicznej transmisji. Myślę, że to może być tak, że Goku, wracając na Ziemię, napotka na przykład na jakieś niedobitki albo po prostu jakichś wysłanników z armii Colda. Na okładce mamy Mecha Friezę, Sebę. Pamiętamy, że Mecha Frieza był na Orbitreku. Już jest wyregenerowany, zregenerowany. Jest i Zangia, która miała na imię bodajże Shiba. I jest i Goku. Prawdopodobnie to właśnie jego będzie dotyczyć ten wylot. Zwłaszcza też biorąc pod uwagę, że na okładce mamy jeszcze kapsułę z logiem oddziału Ginyu, którą wcześniej w pierwszej kolejności Goku przyleciał na planetę Yardrat. Mamy tutaj pierwszy panel, który opowiada o tym, co działo się z Zangią. Co się stało z Shimą? Po tym, jak doznała porażki z rąk Son Goku, nie mogła powrócić do siedziby głównej ze względu na to, że bała się, że król Cold ją po prostu zabije. Więc zdezerterowała. Zastanawiając się nad swoim prawdziwym celem, błąkając się po wszechświecie, zadecydowała, że wznowi swoją pasję, wznowi swoje zadanie życiowe, które sobie wcześniej postawiła, żeby bronić ucieśnionych i jednocześnie załagodzić swoje, powiedzmy, wyrzuty sumienia. Ale podczas jednego z jej najazdów na siedzibę Frizy, na garnizon gdzieś tam, gdzie byli żołnierze Frizy, dowiedziała się i była zszokowana, słysząc, że Friza jednak przeżył. Wtedy przypomniała sobie o Saiyaninie, który darował jej życie pewnego dnia. Musiała zrobić coś, żeby odpłacić ten dług, żeby po prostu mu się odpłacić. Mam nadzieję, że nie jest jeszcze za późno. Kapsuła wylatuje z pewnej planety. Podejrzewam, że to właśnie Shima leci z powrotem na planetę Yardrat, żeby powiedzieć Goku, że Friza jednak żyje. W ten sposób Shima, były komandor elitarnego składronu króla Colda, poleciał z powrotem na planetę Yardrat, żeby ostrzec Goku przed pewnym nalotem Frizy na Ziemię. Okej, czyli w tym momencie prawdopodobnie Goku stwierdził, że wraca. Mógłby jeszcze zostać tam dłużej, ale wiedział, że zbliża się zagrożenie. I w oryginalnej linii czasowej, gdzie Trunks nie przyleciał, Goku użył błyskawicznej transmisji i tam poradził sobie z Mecha Friezą.
A w tej linii czasowej, którą jakby znamy, gdzie Future Trunks przyleciał, Goku przyleciał po prostu kapsułą, prawda? Bo już chyba nie czuł ki Frizy, coś takiego było. 25 październik, o 4 dni przed moimi urodzinami. 764 rok, gdzieś tam we wszechświecie. Czy zlokalizowałeś już planetę Ziemia? Pyta Mecha Frieza. Tak, jest zlokalizowana w północnej galaktyce. Mój mistrzu, możemy być tam za 20 dni. Dobrze, w takim razie lećmy. Nie mogę się doczekać zniszczenia Goku i jego przyjaciół. Wkrótce Super Saiyanin będzie tylko zapomnianym mitem. Czyli wygląda na to, że Frieza jednak wzmocnił się troszkę na tym Orbitreku. Skoro został pokonany przez Super Saiyanina na Namek, no to ten Orbitrek coś tylko musiał nie tylko zregenerować, ale wzmocnić. Plus jeszcze leci tam statusem, także jego pewność siebie jest aż pod sufit. I koło statku Frizy, który gdzieś tam wisi we wszechświecie, przylatuje taka psuła. O! Zauważyli ją i nawet ją rozpoznali. Wasza wysokość! Statek nadlatuje! To Shima! Połącz mnie z tą dziw... Połącz mnie natychmiast z tym statkiem! Shima! Z tej strony King Cold! Tylko jak wrócę z naszej misji na ziemi, zabiję cię za zdradzenie naszego królestwa, ty zdziro! <laughs> Shima odpowiada na to śmiechem. Może się domyśla, że król Cold nie wróci z ziemi, bo przecież Goku go pokona, albo przynajmniej spróbuje. Z całym szacunkiem, ale bujasz w obłokach. Na początku będziesz musiał zabić tego Super Saiyanina, a nie wydaje mi się, żebyś miał wystarczająco dużo siły. Pff, upewnij się, że twoja śmierć będzie bolesna, mówi król Cold, który słyszy te pogardliwe słowa z ust Shimy, która zmieniła obozy, nie jest po stronie już zła. Mam nadzieję, że doleci na planetę Namek, na planetę Yardrat, bo plując w twarz tak naprawdę królowi Coldowi i Frizie, przelatując obok ich statku, myślę, że oni mogliby się pokusić, żeby polecieć za nią albo ją gdzieś tam, wiecie, wyłapać. O, <laughs> okej, stój! Zatrzymaj ten statek, zabiję ją własnoręcznie! Mówi król Cold, właśnie tak jak pomyślałem. Z drugiej strony, pozwól jej żyć, nagle odzywa się Frieza. Ona właśnie się dowiedziała, że lecimy na ziemię. Z kolei on pogrąży się w rozpaczy, kiedy zobaczy, że jego syn, jego przyjaciele i wszyscy ziemianie zostali zredukowani do pyłu. Frieza oczywiście ma na myśli Son Goku, ale czy on nie domyśla się, że Goku też jakby po tym czasie, będąc w Super Saiyanie, będąc jakby już na planecie Yardrat, mógł sobie potrenować? Czy Frieza jest aż tak pewny siebie? W międzyczasie widzimy Sebastiana, którego... Pozdrawiam ironicznego, który ostatnio się śmiał z Sebastiana. Jakiego kurwa Sebastiana? No tego Sebastiana, tu jest Sebastian, o, po mojej stronie jest Sebastian, walczy z Goku. Sebastian Yardrat, Yardrat Janina, Yardrat Sebastian. Wszyscy tam są rodziną. Jest i Zangia lecąca w kapsule, jest i zamrażarka Beko, jest i Król Zimny i kurwa leci kapsuła, 30... O, moje urodziny już minęły, fajnie, Dzień Chłopaka. 764 rok. Procedura lądowania na planecie Yardrat rozpoczęta, zainicjowana. No, będę lądował w sensie, mówi kapsuła. Hej, Goku, Myślisz, że jestem już wystarczająco silny? Pyta Seba. Nie ma wątpliwości. Chciałbym z tobą zawalczyć, kiedy będziesz jeszcze silniejszy, odpowiada Goku. Nie mydl mi oczu. Jesteś Super Saiyaninem. Nie jestem w stanie zrobić niczego przeciwko tobie, mówi Sebastian. I nagle ten romantyczny moment, kiedy Goku, chodząc już, kurwa, nie wiem, no cały rok w jednych ciuchach <laughs> i Sebastian, który przynajmniej się rozebrał, przebrał strój, założył jakiś dresik, spoglądają sobie na zachód słońca, a może na wschód słońca, kurwa, kto to wie. Tak czy siak ta randka jest przerwana poprzez upadek kapsuły, w której właśnie leci Zangia. Taki! Tak, ona wróciła. Musimy się pospieszyć, zanim rozpocznie się jakaś kurwa katastrofa! Goku, tym razem to ja chcę się z nią zmierzyć. Seba, ale ona nie przyleciała tutaj się bić z wami, tylko wam powiedzieć rzecz. Ważną rzecz. Haha, heho, hello, cześć! O, tutaj w ogóle znaczek japońskiej teleportacji? Co to kurwa jest? Cóż, co za chłodne powitanie. Mimo tego ulżyło mi, widząc, że ten Saiyanin jest nadal tutaj. Co robisz na planecie Yardrat? Czy już zapomniałaś, jak dostałaś ostatnio po dupie? Zamknij się, ropucho. <laughs> Nie przyleciałam tutaj jako wasz przeciwnik. Dowiedziałam się czegoś ważnego i jestem tutaj, żeby was ostrzec. A dokładnie o tym, że Frieza i jego ojciec Król Cold lecą na ziemię. Ha! Frieza leci na ziemię? Reakcja Goku jest dość wymowna. Nie dość, że się dowiedział, że Frieza jednak przeżył, to jeszcze się dowiedział, że leci na ziemię. W tym momencie pewnie Goku chciał właśnie, zdecyduje się na powrót. Tak to mi się wydaje. Tak to mi się wydaje, że to powinno wyglądać. Zresztą też biorąc pod uwagę, że to jest 9. rozdział, a w sumie jest ich 11 i zbliżamy się do końca tej mangi, no to ile może nam tam siedzieć, prawda? No zasiedział się delikatnie Goku. Także już wypadałoby już wyjechać. Powinieneś był się upewnić, że Frieza nie żyje, zanim ogłosiłeś swoje zwycięstwo. Mówi Seba, który oczywiście na temat zwycięstw wie bardzo dużo, bo w tej mandze widzieliśmy, jak wygrał już. Na pewno kiedyś z kimś wygrał. No jestem pewien, że z kimś wygrał. Sebastian jest najmocniejszy w mordzie. To niemożliwe. Przecież dokończyłem tę walkę. Nawet jeśli przetrwał mój ostateczny atak, powinien był umrzeć w eksplozji planety. O, Chibi Dam'Z się tutaj spowiada. O, Chibi Dam'Z mówi coś takiego. O, muszę się przyznać, że zawsze uważałem, że ta część historii jest dosyć dziwna. Jakimś cudem Frieza przeżył eksplozję całej planety, mimo tego, że był bardzo pokiereszowany. No, wygląda na to, że jest znacznie silniejszy niż myślałem. LOL. <laughs> No jakby racja. To, że Frieza potrafi przeżyć w kosmosie, to jest jedna sprawa. Jakim cudem, będąc przecięty i bez żadnej ki praktycznie, przeżył eksplozję planety? Wow! No faktycznie chyba jest silniejszy niż się spodziewaliśmy. Zgodnie z moimi obliczeniami Będzie tam za 15 dni! Powinniście wylecieć już teraz! Ja zostanę na tej planecie z tobą, Sebastianie, liderze Yardratan. Sebastianie, moi przyjaciele są w niebezpieczeństwie. Muszę pożyczyć statek. To znaczy ten, w którym przeleciałem. Lećmy, nie mogę zmarnować ani jednej minuty. Dobra, dobra, statek jest naprawiony. Podążaj za mną, mówi Sebastian. Nagle sobie pomyślałem, że Sebastian mógł mieć taki głos przez całą tę mangę. Zmarnowany potencjał trochę. Lecę z wami! Okej. Ona myśli, że jest w drużynie. Okej. <laughs> 20 minut później. Wiecie co? Tęsknię za Janiną Yardrat. To była postać. To jest twoja łajba, zaprogramowana, żeby polecieć na ziemię. Nie wiem, jak ci dziękować za to, co nam zrobiłeś. Co nam... No, wiesz, o co chodzi. Ale proszę, zakończ życie tego tyrana. Ten terror musi się zakończyć. Jeśli chodzi o mnie, to ja bym poprosiła... Mag zestaw, duży, powiększony. Nie, Zangia prosi o wybaczenie. Godspeed, Son Goku, czyli to jest takie powiedzmy pozdrowienie, jak ktoś leci na jakąś wyprawę. Godspeed, powiedzmy, że szerokiej drogi, coś w tym stylu. Nie tłumaczę się tego dokładnie. Lepiej, żebyś pokonał Freezę. A ty nie chcesz walczyć z Freezą i jego ojcem? Ja, kurwa? <laughs> Nie, zostawiłem żelazko na gazie, sorry, muszę iść. Oczywiście, że nie, bo mnie zabiją! Dzięki, Seba, za wszystko. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że kiedyś was jeszcze odwiedzę. I w ten sposób Goku opuścił planetę Yardrat. Na razie, Son Goku! Wróć, kiedy będziesz mógł. Ta, po kolejnego wirusa, kurwa. <laughs> A Zangia w ogóle siedzi. Okej, ja już jestem przyjaciółką. Seba, Zangia. Może Seba jeszcze mi powiedzcie, że zaraz Zangię weźmie na jakieś tam obroty i zrobią sobie dziecioka. 15 sierpnia, rok 764. Son Goku! Doznasz mojej zemsty! Przepraszam, ojcze, jestem troszeczkę poddenerwowany. Czy to jest planeta Ziemia? Moglibyśmy zepsuć tę planetę, w sensie zniszczyć, nawet nie schodząc ze statku. Nie, nie, nie. Ja chcę, żeby Super Saiyanin zaznał rozpaczy z mojej ręki i jego przyjaciele też umarli i żeby zwłoki leżały i wszystko tam będzie źle. I to będzie tylko wtedy ja będę zadowolony, mówi Frieza. Będę ich torturował, aż nie zostanie żaden. Dobra, Frieza, ty. Tylko szybko, bo na 17 masz Orbitreka zamówionego, dobra? Żebyś się tylko wyrobił z tymi swoimi uroczymi planami. O, jest i Ziemia! Odległość między statkiem Frizy a Goku coraz bardziej się zmniejszała. Za 3 godziny Goku byłby na Ziemi. Ale czy dotrze na czas, żeby zapobiec katastrofie, którą Frieza planuje? Brr, niemożliwe! Mówi Piccolo. Ta moc nie jest sam! Mówi Tenshinhan, a Chiaotzu też jest tam z tyłu i jest już przestraszony. O nie! Mówi Gohan. To nie może być prawda! Mówi Krillin. Kurwa Frieza! Ten idiota Kakarotto naprawdę go nie wykończył! Vegeta też nie jest zadowolony z obrotu spraw. O kurde, ty, co to taki duży ten panel? A, bo ten panel jest poziomy. Aha. Koniec świata się zbliżał. Na twarzach ziemskich wojowników zagościł strach w momencie, w którym poczuli niesamowitą moc emanującą ze statku, który przed chwilą podleciał do ziemi. Gigantyczny cień!
Zaćmił słońce. Dobra, wiadomo, o co chodzi. Przyleciał Frieza, byli zmuszeni, żeby walczyć z tym tyranem, mimo tego, że tam nikt nic nie potrafił. Nasi bohaterowie ukryli swoją ki, schowali się i zaczęli planować. To wypuścimy Krillana, żeby rzucił Kienzana. Tak, zróbmy tak. A potem Yajirobe utnie mu ogon! Ale to nic nie da. Kiedy Frieza przyleciał, nasi bohaterowie jeszcze bardziej obsrali zbroję, jak się dowiedzieli i poczuli, że obok Frizy jest jeszcze inna, bardzo, bardzo złowroga aura. Statek wylądował. Zauważcie w ogóle, że ten statek Frizy z tymi nóżkami wygląda jak jakiś taki zmutowany krab, jak jakiś taki zmutowany pająk. To jest Ziemia? Niezła planetka. Mamy 3 godziny, zanim przyleci Super Saiyanin. Chcesz na niego czekać? O, oczywiście, ojcze, ale w tym czasie mogę po prostu pozabijać jego przyjaciół. Piccolo nie jest zadowolony z tego, co usłyszał. O, hu, hu, a co ty tu robisz, Nameczanie? Czaninie. Nameku. Jeśli mam umrzeć tego dnia, chciałbym zrobić to poprzez walkę, używając mojej pełnej mocy. <laughs> Mówi Piccolo. Naprawdę wydaje ci się, że możesz sobie z nim sam poradzić? Mówi Vegeta. Vegeta? O, kawaleria przyszła, mówi Frieza. Będziemy walczyć do samego końca, mistrzu Piccolo, tak jak na Namek. Nagle Gohan dolatuje do całej ekipy. To jest w ogóle ekipa z planety Namek, podoba mi się to. Ten Shinhan, Yamcha, to nie wiedzą, o co chodzi, nie? Znaczy wiedzą, bo byli wtedy u króla Kaio, ale jakby nie byli na Namek. Cieszę się, że was wszystkich widzę. Mam dwie rzeczy do powiedzenia. Pierwsza jest taka, że Son Goku przyleci za 3 godziny. Druga jest taka, że nie zobaczycie, jak umiera. Bo już też będziecie martwi. W sensie on też umrze, bo go zabije, ale wy tego chociaż w sumie zobaczycie z zaświatów. Chyba że na przykład jeszcze będziecie w kolejce do króla Jemmy i nie będziecie mogli... No generalnie umrzecie, a potem on, okej? To jest ta druga rzecz, którą chciałem wam powiedzieć. Co? Daddy's coming? <laughs> Tatuś nadchodzi? Yes! Kakarot? Dzięki za tę informację. My reaction to that information. <laughs> A czemu ty się tak uśmiechasz, ślimaku durny? Myślisz, że masz jakąś szansę przeciwko mnie? Zabijcie ich wszystkich! Frieza i Cold rozkazują swoim żołnierzom. O kurwa, co ja zrobiłem? Ty, przeleciałem aż do momentu... Huszu umiera! Nie! <laughs> F dla Huszu. <laughs> Gohan, zwab tych żołnierzy do reszty. Oni powinni sobie z nimi poradzić. My spróbujemy powstrzymać tę dwójkę, zanim Goku przyleci. Dobrze, ale bądźcie ostrożni. Piccolo i Vegeta chcą powstrzymać króla Colda i... Czy to będzie ta linia czasowa, w której Future Trunks nie przyleci? To by było ciekawe. Złapcie mnie, jeśli potraficie! Ej, ej, ej! Krillin mówi, czemu ty ich tutaj... <laughs> Halo! Aha, dobra, rozumiem. Gohan chyba chce, żebyśmy z nimi walczyli. Ziomeczki, zamknijcie swoje oczy! Krillin ściąga Nie, to Taioken, okej. Ale wiecie, że to technika Tenshinhana? To Tenshinhan mógłby zrobić. Taioken! Czasami robią tak, a czasami robią tak. Krillin używa słonecznego kła. Żołnierze Frizy i Colda są zamroczeni, zaślepieni. Tenshinhan! <laughs> Wypchnął Tenshinhana. Ja zadzwoniłem, teraz ty mówisz. No dobra, Kikoho.
Mówi Ten Shin Han. Wow! Jak w Kakarocie, patrzcie, dosłownie atak grupowy. Zabił większość żołnierzy jednym atakiem. Dobra robota, Ten Shin Han. Czemu Yamcha jest kurwa w swetrze? Co ty przyszedłeś pooglądać tylko? To nie jest dobry czas, Yamcha. Powinniśmy pomóc Piccolo. Kakarot przybywa za 3 godziny. Myślisz, że wytrzymamy do tego czasu? Nie sądzę, żeby Vegeta powiedział takie słowa do Piccolo. Vegeta w tamtym momencie był tak zadufany w sobie, że nawet nie uznałby tego, że Piccolo chce z nim walczyć. Wiem, że to trochę ryzykowna sprawa i trochę optymistyczny scenariusz, ale jak nie zaryzykujemy, to się nie dowiemy. Nie będę się spieszył z tą rzezią. Mam zamiar się dobrze bawić. Ciekawe, jak długo wy wszyscy tutaj wytrzymacie, mówi Frieza, spoglądając na przerażonych Vegetę i Piccolo. Zobaczcie! Damian Szymczak! Mam wrażenie, że no to przecież od Chibi Dam'Z ma jakieś polskie korzenie. Normalnie polskie nazwisko. Szymczak. <laughs> Niesamowite, co? Jest i Goku, jest i Frieza, jest i Cold. To jest taki, powiedzmy, dodatkowy panelek, ale ostatni panel, którym kończymy dzisiejszy rozdział. A, to jest po prostu opis. Król Cold. Ojciec Frizy, mimo tego, że wygląda najbardziej potężnego, to jest słabszy od Frizy. Okej, Vegeta. Przecież wiemy, kim jest Vegeta. No dobrze, w takim razie to jest ostatni rozdział, znaczy ostatni panel w tym rozdziale. Następny... Wow! Wow! Wow, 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 wow! Co to jest za miniaturka kolejnego rozdziału? Okładka! Przerażająca moc Vegety? Chyba nie chcecie mi powiedzieć, że Vegeta tutaj po prostu w tej fanmandze będzie miał jakieś już zalążki na super wojownika. Wow! Ale tutaj będzie jazda w następnym rozdziale. Tak czy siak to by było na tyle. Powiem wam, że dobrze się to zapowiada. Końcówka tej mangi naprawdę zapowiada się mega fajnie. Tylko mam nadzieję, że tutaj będzie więcej tej Vegety. Tak jak ja wczoraj do ryżu dodałem więcej tej Vegety. <laughs> Więcej Vegety. Tak jak ostatnio był na okładce, to zobaczyliśmy dosłownie kilka paneli. No ale to była sytuacja dość no nietypowa, bo Vegeta był gdzieś tam w innym miejscu w kosmosie, tu mieliśmy inny wątek. Tak, teraz tak naprawdę akcja dzieje się na Ziemi, na której jest Vegeta, więc jeśli zobaczymy jego przerażającą moc, to mam wrażenie, że tutaj większość rozdziału może być poświęcone temu wątkowi. Bardzo się cieszę, że dotrwaliście do tego momentu. Chciałbym wam za to bardzo, bardzo podziękować. Jeśli film wam się podobał, to zachęcam, żebyście zostawili lajka. Możecie zostawić suba, żeby niczego nie przegapić, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zachęcam was do zerknięcia na kanał autora. Jego stronę internetową, jak i kanał na YouTubie znajdziecie w opisie mojego filmu. A póki co życzę wam miłego, spokojnego wtorku i całego tygodnia też zresztą. Jak zwykle. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dziana. Dziana. Dziana.